Dobrze. Ja radzę jej nie mówić, że pani jest jej matką, bo z nienawidzi panią jeszcze bardziej. Nie szkodzi Znowu spotkam się z Marichumi. Tym razem powiem, że jestem jej matką. I niech się dzieje wola nieba. I sea lo Dios Muszę zobaczyć się z Mariciu Choćbym choćby mną wzgardziła, wyznam, że jestem jej matką. Skup się, robią ci zdjęcia, potem udzielisz wywiadu. Reklama jest bardzo ważna. Wyluzuj, coś się tak nakręcił. Ci ludzie przyszli do ciebie i nie będą czekać w nieskończoność. Uśmiechnij się. Dziękuję, panie Omarze. Wie pan, wczoraj nie zwróciłem uwagi na pana imię. Nie szkodzi Ale teraz coś mi się przypomniało I już wiem Mam głowę zaprzątniętą tą sprawą, ale wreszcie pana z kimś skojarzyłem Z kim? Z Blanką Silva Tak Może pan mówić jaśniej? Panna Blanka usiłowała sobie przypomnieć kogoś ze swojej przeszłości Okazuje się, że znała człowieka noszącego imię Omar. Bardzo dobrze. Możecie zaczynać. Najpierw powiedz nam, gdzie są Twoje korzenie. Najpierw wyjaśnij, o jakie korzenie Ci chodzi. Gdzie się urodziłaś? W stolicy.

Do licha. Czemu mnie zmuszasz do noszenia tej peruki? Wyglądam głupio. Ubiera mnie. Dobrze pani się czuje w tej roli? Jestem z niej cholernie zadowolona. Ale modlę się do wozi, żeby nie dać plamy. Wyobraźcie sobie ten tłum, który będzie się na mnie gapił. Skąd pan wytrzasnął te Robles? Jej sposób mówienia świadczy o tym, że pochodzi z ludu. To tam jest najwięcej aktorów do odkrycia. I no le Nie jest zbyt pospolita? <noise> Zapewniam Was, że Alejandro Robles zajdzie I daleko. Lejos. Nie obawia się Pan jakichś kwiatków? A, Będziesz kwiatki? Będziesz kwiatki? Siadaj. Chodzi o przejązyczenia Potem ci wyjaśnię Alejandra jest profesjonalistą Publiczność ją pokocha Od razu widać, że jest miła, inteligentna I ma poczucie humoru Jasne Kto ją pozna, ten ją pokocha Róbcie zdjęcia Uśmiechaj się Blanka tak powiedziała? Tak. Ale pamięta tylko to imię. A jest wielu Omarów na świecie. Na pewno chodziło o innego Omara. Ja nie znałem żadnej Blanki i Silwy. Kogo znowu sprowadziliście do domu? To przyjaciel Juana Miguela. Po co go tu ściągnął? Nikogo nie ściągał. On mieszka na prowincji. Przyjechał do Meksyku, by kogoś odszukać, a mój brat zaprosił go do nas. Mam znosić obecność obcego faceta. Dla Juana Miguela nie jest obcy. Przyjaźnią się od lat. Ale nie musisz znosić obecności tego człowieka. Możesz zabrać rzeczy i się wynieść. Zostawię was na chwilę. Ja też muszę cię zostawić. Stało się coś? Przypomniałem sobie, że mam coś do załatwienia. Pojadę do ciebie po mój samochód. Podwiozę cię. Nie, złapię taksówkę. Ty odwiedź panny Silver. Poznam ją kiedy indziej. I Jeszcze będzie okazja. Na razie. Bezczelna smakula. Jesteś źle wychowana i nie szanujesz starszych. Przepraszam, jestem zdenerwowana. To nie moja wina. Nie wyżywaj się na mnie. To mnie nie denerwuj. Mój brat wie, co robi. Jeśli zaprasza kogoś do swojego domu, to nikomu nic do tego. Kiedy je dostałaś? Dziś. Dlaczego cię wezwali? Co możesz wnieść do sprawy? Nie wiem, po co mam zeznawać. A może sama się zgłosiłaś? Ja? Ależ nie. Niby dlaczego? Nikt nie lubi zeznawać w sądzie. Zawsze chciałaś być żoną Juana Miguela. Każdą kobietę, która staje ci na drodze, uważasz za rywalkę, a rywalki się niszczy. Dlaczego miałabym zeznawać? Bo chciałabyś, żeby Blanka Silva nie wyszła z więzienia. Jak się masz? Dobrze. Nieźle nam idzie. Mecenas Lozada powiedział, że zeznania ojca Anselma wywarły korzystne wrażenie. Wypadł przekonująco. Ale rozprawy są takie stresujące. Ma żeby to się skończyło. Czuję się jak na tortura. Bądź dzielna. Trzymaj się. Ponownie złożysz zeznania I będziesz wtedy mogła sprostować wszystkie kłamstwa Nie lubi, kiedy mówi się tylko o mnie Jestem w centrum zainteresowania Ciężko to znosisz przez swoją nieśmiałość Zapytam ze zwykłej ciekawości Czy zawsze byłaś taka? Nie przed. przed czym? Odpowiedz. Przed czym? Tato. Zawsze mnie kochałeś. Wybacz, jeśli byłem niesprawiedliwy. Nie prosiłam się na świadka. Nie podoba mi się to. Nie pójdę. Lepiej idź. Nie wezwano cię bez powodu, zresztą to obowiązek. Skoro tak mówisz, ta sprawa nie dotyczy nas bezpośrednio. Mamy dość swoich kłopotów. Cecilia powiedziała ci, dokąd idzie? Nawet nie wiedziałam, że jej nie ma Wczoraj też wyszła bez słowa Po powrocie poszła spać, a rano znowu zniknęła Mam złe przeczucie Czego się obawiasz? Że poszła porozmawiać z Mariciu Był grzeczny? Wróciłaś? Tak Czy mój dzidziuś był grzeczny? Nie budź go jest wykąpany, najedzony i śpi. Spój